Cześć, witam w kolejnym odcinku Mietas Vlog. Tak jak obiecałem, po zobaczeniu, co się dzieje z tym całym zaworkiem od zbiornika paliwa, postanowiłem na moim krótkim urlopie zająć się tym, a z racji, że jestem na wsi i mam dostęp do kanału, który notabene od 15 lat nie był otwierany. Także jest hardcore, ale jest sucho. Jak to mówi tata, ciesz się, że nie ma wody, bo jest susza. No, także woda wchodzi czasem, ale teraz jest sucho, więc możemy skorzystać. Przerzucę się na przednią kamerę. Aha, zapominam patrzeć w obiektyw, a nie tu. Więc przerzucam się na przednią kamerę i zaczynamy kolejny odcinek pod tytułem Mietas Vlog. Zapraszam. Tak, zamówiłem w ASO zaworek. To znaczy w ASO, w sklepie, który sprzedaje oryginalne sklep, części ASO. Po numerze, oryginal, koszt 160 coś złotych plus tam jakiś paczkomat, więc no wiecie, 40 euro powiedzmy, nie? Nie mam pewności, czy to jest to, ale no moim planem dzisiaj jest wymienić ten zaworek i zobaczymy, jak się dzieje. Jak się będzie działo z tym zbiornikiem. Dla porównania zaraz pokażę Wam podczas trasy tutaj, co się działo na przykład po 200 km jazdy i nagle staję na stacji benzynowej, żeby zalać. Dodam jeszcze, że zbiornik wtedy był prawie pusty. Mniej niż 1/4 była paliwa. Zauważyłem, że ten efekt napompowanego zbiornika jest większy przy bardziej pustym, a im więcej z paliwa, tym mniej się pompuje, ale to pewnie ze względu na to, że jest więcej powietrza, więc więcej ma tego gazu się tam gdzie kumulować, nie wiem. Wiecie, o co chodzi. Tak czy siak właśnie pokażę Wam zaraz film, co się dzieje na trasie, no i przechodzimy do wymiany. Jestem właśnie po trasie 100 km i trochę jeździłem po mieście i zobaczcie, jak to słychać.
No strasznie dmucha. Ewidentnie jest zapchany ten odpowietrznik, bo to nie powinno tak puchać. Dobra, zobaczymy, jak wymiana pomoże. Dobra, robiłem już kilka wstępów. Już mi się nie chce nagrywać więcej, więc co tam owijać bawełnę. Nikt tutaj żadnym Scorsese nie jest. Jedziemy. Dobrze. Zaworeczek czeka, a ja właśnie wchodzę zaraz pod kanał i będziemy szukać zaworka i odkręcać. Fajny hardkorek, nie? Tu jakiś otwór. Coś musiało tym wychodzić. No nic, żadne kuny ani szczury może mnie tu nie zjedzą. Tak czy siak. Nie narzekaj, Paxi, bo nikt ci tu nie każe wchodzić, sam sobie wybrałeś taki pomysł, no więc dobra. Uch ty cholero. Moja super LEDowa lampka spadła. To może tak zrobię, o właśnie. Tu jest nasz winowajca. Cyk. Dobra. Śrubokręcik wychodzi na to i musimy ściągnąć to coś. I zobaczymy jeszcze później ciśnieniem, jak to działa. Po wyciągnięciu tego zaworka okazało się, że jak dmucham powietrzem w tą czy w drugą stronę, to jest jakby luźny. Luźny przepływ, nie ma żadnego oporu, ale też nie ma żadnej blokady. A tu w nowym oczywiście jak dmucham w tą stronę, to jest opór do pewnego momentu, aż puszcza, a z powrotem jest luz. Totalnie. Czyli on jakby sprawia, że to ciśnienie cały czas nie jest wypychane, tylko dopiero pod jakimś oporem, pod jakimś większym ciśnieniem będzie wypychane. A tutaj jest znowu przelot. Prawie jakby go nie było. I to jest, chyba nie jest dobra wiadomość, bo okazuje się, że nie blokował nic, więc nie powinno się ciśnienie robić w zbiorniku. Ja myślałem, że on jest zablokowany, że on nie puszcza. Więc podejrzewam, że to jednak nie jest winowajca problemu. Jak mam to zdjęte, to biorę tę sprężarkę i niskim ciśnieniem, takim bez przesady, dmuchnę w zbiornik i jeszcze w filtr węglowy powietrzem samym ze sprężarki. Zobaczę, może to coś przepcha. No, ale to chyba nie jest przyczyna tego problemu.
No dobra, właśnie tutaj jest teraz zdjęte to urządzonko i ja właśnie wciskałem powietrze sprężarką. Od sprężarki to ile tam jest? 5 atmosfer w jedną stronę i w drugą. No i filtr węglowy lepiej szło, prawie że luźno, a w zbiornik troszkę gorzej, ale też go dmuchnąłem i zaczęło coś tam być słychać. Praktycznie mam wrażenie, że się rozluzował, więc mi się wydaje, że może właśnie w zbiorniku było coś przypchane. Kurde, próbuję tym światłem złapać. O, żeby tam...
No właśnie, dmuchnąłem teraz w jedną i w drugą stronę sprężonym powietrzem ze sprężareczki i widać, że filtr węglowy idzie luźniej, a zbiornik miało trochę opór na początku, ale teraz już jest lepiej. No i co, zakładam to urządzenie i co? I zobaczymy, czy będzie efekt. No dobrze, nowe urządzenie przykręcone już. Nie pokazywałem, jak to przykręcał, no bo bez przesady. Poza tym podziwiam mechaników, którzy nagrywają vlogi i robią remonty w trakcie, nie? Bo to jest jednak, wiecie, nie jest wygodne. Dobra, urządzenie założone. Będziemy testować, zobaczymy, czy będzie znowu się podciśnienie robiło w zbiorniku.
No dobra, test pierwszy, 20 km po takich dosyć nierównych drogach. Leci tylko to takie było. No, mi się wydaje, że chyba działa. Pierwszy test. Będziemy testować jeszcze na dłuższych trasach. Ale na razie pierwszy znak, że chyba zadziałało. Dzisiaj miałem robić kolejne testy oraz podsumowanie, no ale burza mi trochę pokrzyżowała plany. Więc co? Może przejdźmy do podsumowania na schemacie. My mamy tutaj schemat właśnie układu paliwowego, czyli dokładnie to jest schemat oddychania zbiornika. No i po tym schemacie właśnie widzimy zbiornik i tutaj jest szereg tych rureczek i połączeń aż do filtra węglowego, który jest na końcu. No i tutaj jeszcze coś się dzieje. Nie wiem, jakieś jeszcze są dodatkowe zaworki chyba. Ale ja szedłem po kolei, no i to jest ten zaworek, który wymieniliśmy tutaj. No i okazał się on tym strzałem w dziesiątkę. Oczywiście z wymiana tego zaworka, no i jeszcze sprężarką przedmuchałem w tą stronę powietrze pod ciśnieniem i z powrotem do zbiornika. I mi się wydaje, że bardziej to do zbiornika z powrotem sprawiło, że wszystko zaczęło działać. Nie mówiłem jeszcze, że podczas zdejmowania tego starego zaworka, jak go wyjąłem, to jakiś kawałek takiego zardzewiałego, jakiegoś brudu twardego, jakiś kawałek blachy zardzewiały czy coś wyleciało z niego, więc on był chyba też przypchany czymś. Nie wspomniałem o tym. Tak czy siak 160-170 zł plus jeszcze sprężarka, no i pół godziny, godzinka roboty. Zbiornik działa, odpowietrzenie raczej działa, teraz już mi się nie zapowietrza. Daje tylko przy otwarciu, daje taki lekki taki syczek, tak jak chyba powinno być. To małe takie ciśnienie się tylko tworzy w zbiorniku, pewnie żeby wspomóc trochę pompę paliwa. Więc naprawa okazała się udana. Zapraszam na kolejne odcinki z kolejnych napraw. Cześć.